No witam, witam, mamy Sobótkę Bożą dzisiaj. Jemy sobie pszny obiadzik. Suróweczka z ziemniaczkami, z kotlecikiem. Tam mam do przyuczenia praktykanta. Tu chłopaki zbierają trawę. Szymek też udaje, że pracuje. <laughs> Dzień jak co dzień. No mam go przyuczyć. To trawę zbierał, teraz nawóz sieje ze mną. Siejemy sól potasową na lucernę. <clears throat> Super fosfor. No i tak o, dzień jak co dzień. Dzień jak co dzień. Niedziela jutro pracująca. Także tak. No dobra, ja tu jem sobie obiadzik. Widzimy się za chwilę. Jest praktykant. Sieje na GPS-ie. Uczy się.
Fachowy nauczyciel.
112 kg na hektar. Jak się sieje się?
A, bardzo dobrze.
Na razie 10 na godzinę, żeby się nie pogubił. Fajnie, wiaterek wieje, cieplutko.
Klima nie działa.
Nie.
Panienek nie ma.
To już da się kamerę przestawić.
Nowy członek LWL składu.
Nie da się. Obecny.
Obecny.
Amazonką sieje, nie byle czym. Dobrze ustawiony. Ile obsiałeś już?
Co?
Ile obsiałeś już?
Deka? Nie, no 13 hektarów.
13 hektarów prawie. No może starczy. Gdzieś tona 150 została. Dojeżdżaj do końca.
Tak jest, panie profesorze.
Tylko silnika nie rozpierdol.
To jest.
Jeszcze do lewej, do lewej. Dobra. GPS, lewa sekcja. Tempomat. Prawa sekcja. I ognia.
Jest.
No i zapierdalasz.
Lecimy, nie śpimy.
Zapierdalamy.
Już fajrancik.
Trzymaj równo ten kurwa telefon. Zaraz go w dupę wsadzę.